Po części chrzest bojowy do mojego obiektywu makro. Piękne mrówki. O, było widać jej żuwaczki. Próbuję złapać telefon. Ale żuwaczki. A więc od teraz filmy będą mogły nawet tak być, tak wyglądać z bliska po części. Tylko jeżeli będzie dostęp odpowiedni. Jest moim haczykiem. O, piękne żuwaczki. Jestem aktualnie u mnie w chałupie w górach. Ja jej dosłownie prawie dotykam ją teraz. Więc mam nadzieję, że wam się spodobają ujęcia makro. No, mi się będą podobać na pewno. A to zaraz pokażę. To jest taki zestaw, taki klips. To jest obiektyw. Wystarczy założyć na obiektyw i już można robić piękny makro, a tak to u mnie wygląda. Spróbuję teraz w trybie w telefonie makro zrobić. Nie wiem, czy się uda. Chyba nie. No, nie uda się. Ale i tak, to jest mrowisko, które teraz tu nagrywałem. A więc mam nadzieję, że się spodobają takie filmy. No, kolejne piękne mróweczki. Teraz inny gatunek, jak widać. Bardzo piękne mrówki sobie niosą coś. A tam jakaś się zdenerwowała. Tak, tutaj jest wyjście. A tutaj jest gdzieś. To jest film do testów obiektywu, więc jeszcze do końca. A tutaj robotnicy coś. O, zdenerwowane są. <laughs> Gdzieś tutaj była robotnica.
Ale jakoś dobra. Więc obstawiam, że będą często nagrywki z tym pięknie niesie. A więc spodziewajcie się, no jeszcze będzie ciąg dalszy tego odcinka oczywiście, ale że będzie kilka odcinków właśnie z tym obiektywem pięknym. O, no a tutaj jestem w górach w chałupie, jak już wcześniej wspominałem. Więc do następnego momentu nagrywania. Zdecydowanie większy ruch niż wczoraj w tym mrowisku. Dosłownie, pokażę. <laughs> Tak. Wczoraj to ledwo co było widać, jakieś pojedyncze. Ledwo co było, a dzisiaj robi wrażenie. Ciekawe, o co mi chodzi, że takie pobudzone dzisiaj są. Ruch jak w Rzymie. Wrzuciłem im przed chwilą i one próbują zjeść. Póki co to też mnie gryzą. <laughs> Bo za blisko się zbliżam. No, już po niej. Więc idę im dać coś innego. Wrzuciłem im tutaj dżdżownicę, a patrzcie, co tutaj się dzieje. A wcześniej było bardziej oblesione. Zawsze mają pokarm. Muszę uważać, żeby też mnie za bardzo nie gryzły, bo już to się czasami zdarzyło. Wcześniej podawałem.
No niestety mało co próbuje uciec. W sumie to bym się zdziwił, jakby im się udało czemuś uciec. W sensie. No ale one będą miały jedzonko. A ja film. <laughs> A poza tym i tak prędzej czy później. Mrówka złaź. Prędzej czy później to i tak by coś zjadło tą dżdżownicę albo tą stonogę, więc takie jest koło życia jednak. Od mrówek taki złoty żuk. Teraz pokażę. Taki piękny żółciek. Teraz dobrze będzie. Ten mrówek, więc proszę o wytłumaczenie, co one robią. Nie wiem, czy to ten sam gatunek, czy nie. Ewidentnie tą trzymają tą bardziej jaskrawą. Uhuhu. To jest dopiero. Trochę to też są. Ciężko złapać ostrość. I się wszystko rusza. Ale też mrówki się ciągle rusza. Chyba to inny gatunek, bo ją jedzą. Więc teraz test. Jeszcze są jakiejś innej. Tylko Chociażby mnie przed chwilą. O, tutaj są dwie. One nie są kawałek dżdżownicy. Przepraszam za to, ale tata sobie trąbi. Na dobroć tego obiektu cholipka schowała się. Tutaj jest bardzo mały pajączek też. Bardzo ładny przy okazji. Ale tutaj chodzi też mszyca. Co jak wszyscy wiedzą, są dosyć małe. Tylko muszę ją teraz znaleźć. A najgorsze jest to, że się schowa po drugiej stronie. Nie uda się. No to może znajdę inną. No to wracamy do pająka. Śliczny. A jest. Dobra. To jest mszyca. To tutaj. Spróbuję inaczej pokazać. Ale się chowa niestety. Dobra, to uwaga, gdzieś tutaj jest mrówka. Idzie. Ładna. Taka. Ciekawe ubarwienie. Tutaj trzeba przyznać. Tutaj jest druga. Ale udaje się żółweczki pokazać. Szczerze mówiąc, to przez cały ten odcinek chciałem pokazać żółweczki mrówki. I to na maksymalnym przybliżeniu. Jeszcze dodatkowo. Są. Widać je. Tylko trochę mi się ręce trzęsą. A mogę ją całą pokazać przy okazji. Piękny odwłok, ale się błyszczy. No i głowa z żółweczkami. A tutaj, dobra, już tam dalej. Tutaj też jest gąsienica. Gdzieś. O tu. O, idzie druga mrówka. Może jeszcze jakąś znajdę? Nie, nie ma. A jest jednak, dobra, poprawka, są dwie.
Jeszcze jeden. No, wracam do tej... O, porusza się aktualnie. Później stała w miejscu po prostu. Więc miałem wtedy okazję pokazać jej żółweczki. Aj, ucieka. No, a więc dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i proszę o zostawienie suba i like oraz wpadnięcie na grupę na Facebooku, do której link jest w opisie.